Cześć i witam was wszystkich, ja jestem DJ Mig i witam was w moim pierwszym odcinku Minecraft na Hardkorowo. W tej serii będziemy sobie grać na trybie jednoosobowym, stworzymy sobie świat. Świat nazwiemy Minecraft na hardkorowo. Tryb przetrwania hardcore oczywiście. No i stworzymy świat, myślę. I będę nagrywał tak. Nic nie będę robił poza tym, poza nagraniami, tylko po prostu w nagrania będę wszyściutko robił. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Jak nie, no to przerwę najwyżej tą serię. Jak mi się znudzi, to też przerwę. No dobrze. O, jeszcze zima. No dobrze. Ale hardkorowo to od razu drewienko. Ech. Nie lubię zimy. Mi zawsze Minecraft laguje w zimie. Drewienko zetniemy. Jak pewnie zauważyliście, mam innego teksturpaka niż zwykle, niż normalny. Stronkę do tego teksturpaka, żeby można go było ściągnąć, dam w opisie oczywiście, jak chcecie. No i tak, gdzie idziemy? Idziemy w stronę wschodu. Na wschód. Jeszcze trochę drewienka. A właściwie tak. Ciach and ciach, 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 ciach. Gramy na wersję oczywiście 1.5.2. Ok. I zrobimy sobie to. I taką na razie sikierę. Na razie tutaj chcę się ogólnie wydostać z zimy. Ale te drzewa się mogą przydać. I ogólnie jedzonku może się przydać, którego nie mam tutaj. Pewnie w pierwszym teraz odcinku pierwszej nocy ulepię sobie jakąś lepiankę albo po prostu będę spał sobie, nie wiem, w ziemi, wyryję sobie jakąś dziurę albo w jaskinki jakieś, jaskinkę jakąś sobie zrobię, nie wiem. Może węgla znajdziemy gdzieś tutaj. Tak jest, jest węgiel, tylko czy takim da się wykłupać? Nie wiem, nie będę ryzykował. O, dosyć dużo tego węgla. Wykopię sobie trochę kamienia.
Dobra, 3. Tu, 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 tu. Ciach, ciach. Ciach, ciach. I zrobimy sobie kilof taki. Proszę bardzo. Super, super, super. Oh yeah. O, ile węgla. Na sam początek. Bardzo mnie to cieszy. Może... O, mapka, w której będzie dużo materiałów takich. O, kurczę. Tam jeszcze był węgiel. Tam do góry, ale... No, zbieramy przy okazji trochę tego. I się trochę wespniemy na górę. Dobra. I kopiemy. Ma dirt jeden tylko, no nie. No powierzchnia. Jest, dobra. Wyszliśmy do góry. Tutaj jest ten węgiel. Wykopiemy węgiel. Nie, spadłem. Czy my mamy w ogóle... Mamy muzyczkę, czemu? O, smutno trochę, bo nic nie gra, żadna muzyczka. Węgiel zawsze się przydaje, według mnie nigdy go za mało, chyba że będziemy mieli, nie wiem, z 20 staków, no to wystarczy. Ale tak jak ja, no to teraz wolę sobie go pozbierać jak najwięcej. Potem mogą być jakieś czasy kryzysu. O, węgla nie będzie. Przydałoby się znaleźć jakieś żarcie. Nie wziąłem crafting table'a. Okej, są te. Czemu wy uciekacie? Czemu wy uciekacie? Dawaj wełnę. Potrzeba mi 3 wełny. No. Jest, mam już dwie. Teraz. Ty, ostatnia. No kurde. No ja! Gdzie uciekasz? To się jakby... Wiedziałeś, że będziesz zabita, więc to było niepotrzebne z twojej strony.
Craftinga sobie postawimy i sobie zrobimy miecza. A jak widać, są krówki. Jej! Nie będę ich rozmnażał, może w późniejszym trybie gry sobie je rozmnożę, ale teraz nie. Teraz się liczy przetrwanie. Zrobienie jakiejś lepianki, piecyka. Przytulnej lepianki. Mamy 6 miecha. Mamy na jakąś zbroję. 4, o 6. Zrobimy sobie budki, żeby nam nie było zimno, bo tak chodzimy, chodzimy po tej zimie. Nam się zimno zrobi. Trzeba ogólnie poszukać jakiejś miejscówy, gdzie nie ma zimy. A jak to... O, kury, kury, kury. One dadzą jedzonko. Dawać. Dawaj, kurczaka. Dawaj KFC. Dawaj KFC. Dawaj KFC. Gdzie jest to KFC? KFC, gdzie jesteś? Dobra, odpuszczę cię. Mam jedzenie. Dosyć, dosyć. Tutaj jest KFC. Jest moje KFC. Jest koniec zimy. To ładnie. Jest. Tutaj myślę. Ogólnie fajny trochę świat nam się chyba wygenerował, bo takie tylko małe. Nie, już pająk? Nie, pająku, panie pająk. O, już biegać nie mogę. Dobrze. Doczekamy do wieczora. Myślę, że się wkopiemy gdzieś. A fajny ten tutaj taki kanionek. Już sobie zrobimy piecyk i przetopimy. Nie, co ja gadam, przepalimy. Wilki. Pokój, pokój, mua, mua. Wilczki, wilczki. Mua. Ładny wilczek. Kurde, zapomniałem, że biegać nie mogę. Chyba pora zrobić sobie piecyk. Coś zjeść, coś szamać. Dla mnie to jest naprawdę bardzo niepotrzebne, jak ktoś je surowe. No bo, no kurczę. Trochę tak, no, niepotrzebnie. Może tam się wkopię, albo tutaj, o. To się zacznę wkopywać, tam niech mi się przypala. O, ała. Oj, proszę. Nasza pierwsza buda.
Nie, żwir. Nie lubię żwiru. Nie. Myślę, że na pierwszą noc to takie... To jest prowizoreczka. Taka w stylu dubstep. Kurde, szkoda, że ta muzyczka tak rzadko leci w tej nowej serii 1.5.2. A wrzucimy od razu to mięcho. Po co ma się tracić węgiel? Nie. To mogliśmy tak podmienić. O. Dobra. Nasza przepalarka. To niech przepali to. O, węgiel, węgiel. Muzyczka gra. Ale wyciszę ją trochę, bo mnie zagłusza. A to niedobrze. Pff, kurde. Postawimy to jeszcze. Zrobimy sobie od razu łóżeczko. Tak. Tak. Oczywiście. Łóżeczko jest cool. Dwie pary drzwiczek. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. A ty przepalara dajesz. Ech. Takie niestety będą początki. Kurde, słońce zachodzi, przepalara. O, mamy już trzeci poziom. No i tak jest. O ja. Zaraz mi się kilofek skończy. Kurde, pochodni nie zrobiłem. A, szybko, szybko. Tak. O. Ciach. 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 Tak. Kilka pochodni zrobimy. Oświetlimy. Żeby nam się tutaj czasem nic nie pojawiło. Tak. I myślę, że możemy spać. Spokojnie.
A właściwie mogłem to zostawić, bym sobie zrobił kilof nowy. O, patyki, patyki. Kupię patyki. Ciach. Dobrze. Ja bym wolał już iść teraz spać, tak. Wiecie czemu? Za jakieś nopki podejdą i w ogóle nie będę mógł spać. Nie? No tak jest. A, kilof nam rąbnął. Tutaj mam. Dobra, to wykopiemy to. Idziemy spać. Cio. Ale to wygląda. Co żem wykopał. Co ten DJ Mig? Pochodnie jeszcze będą. Dziczki myślę, że też. Jak kiedyś się zgubimy, to proszę bardzo. Mamy schronienie. A teraz trzeba narąbać jeszcze troszkę. Czemu jak głupi se nie zrobiłem z kamienia? Czemu ja głupi se nie zrobiłem z kamienia? Czemu? Ech. O ja. O ja. O ja. Ojej. Dobra. Tyle. Tyle drewna. Po jedno. Dobra, 43 mamy. A jeszcze trochę. Co ta owca tam robi? Jakie szmerbajery tam robią. Kościotru by się przydał, bym sobie ogarnął pieska. Znowu w zimę, żebym się wpakował. Czarna owca? Czy mi się wydaje? Czarna owca. Chlub. O, trzeba zabić czarną owcę. Ty murzynie. O wie, mam czarną wełnę. Myślę, że trzcinę też będzie warto zebrać.
Nie wiem po co. A na przykład do cukru. Nie wiem. No dobrze, ale zebra... Czarna owca druga. Ja cię kręcę. Ogólnie coś mi się wydaje, że ja chyba będę nagrywał tą serię, aż po prostu nie umrę. Chyba że umrę, nie wiem, w drugim odcinku, albo jeszcze w pierwszym. No to nie. Dobrze. Zabiłem czarną owcę. Pójdziemy sobie tutaj. I myślę, że możemy... O, tą zabijemy. I myślę, że możemy zakończyć nasz odcineczek tutaj przy śwince. Świnka na nas będzie czekać. Tak. Tak. No chodź, świneczko. No, no tak, no ty. No chodź tu, prosienku. Dobra, to na tym skończymy odcinek. Dzięki wszystkim za oglądanie. Ja byłem DJ Mig. No i to był mój pierwszy odcinek z serii Minecraft na hardkorowo w stylu DJ Miga, <laughs> oczywiście. No i żegnam się z wami, czekam na was i wy pewnie też będziecie czekać, mam nadzieję, na kolejnym odcinku Minecraft na hardkorowo. Na razie.